Również termografia pokazuje nam obszar, na którym chcemy pracować, na ile są dysfunkcje, jak głęboko, jak daleko, czy jesteśmy bezpieczni, czy możemy. I jest to element diagnostyczny. W pracy z blizną, nie tylko jakby w takim rozszerzonym procesie, bo to jest wielowymiarowe, poza mikropunkturą, właśnie metodą scarring, pracujemy również w sposób manualny, tak fizjoterapeutycznie. Jest taki nurt Scars Gym, <laughs> bo blizny potrzebują i lubią ćwiczyć. Czyli wpływamy też manualnie na na mobilizację tkanki w obszarze blizny, aby wpłynąć na ten proces gojenia, na remodeling, taping medyczny, właśnie taki, który jakby zdejmuje nam odciążenia we wczesnych fazach gojenia, aby blizna nie przerastała w sposób patologiczny, nie rozchodziła się.
Czyli to jakiś masaż to jest, tak?